Witam Was serdecznie, kochani bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Dziś chciałem się z Wami podzielić nie tyle rozważaniem, nie tyle nauczaniem, ale czymś, co mi wczoraj Bóg pokazał. I myślę, że to jest na tyle ważne, żeby się z tym podzielić, że nagrywam ten krótki materiał i mam nadzieję, po pierwsze, że go nie usuną, po drugie, że wysłuchasz to do końca i że odbierzesz to, że ta wiadomość jest też dla Ciebie. Więc proszę, poświęć ten czas i posłuchaj, co mam Ci do powiedzenia. Nie będzie to długie nagranie, nie będzie to krótkie, nie wiem jakiej długości, ale chcę się z Wami podzielić tym, co mi Bóg wczoraj pokazał. Jest to wiadomość dla braci i sióstr w Jezusie Chrystusie, dla chrześcijan nawróconych. Będzie o ponownym przyjściu Pana Jezusa Chrystusa. Myślę, że w ostatnich czasach troszkę więcej się o tym mówi, ale generalnie w kościołach w ogóle się o tym nie mówi, przez co wszyscy jesteśmy w stanie uśpienia i skoncentrowani tu na tych sprawach, które tutaj nas dotyczą, na dniu dzisiejszym, na ziemskich sprawach. I to jest coś, czym żyjemy i coś, czym karmią nas wszyscy wokół, ale i też w kościołach. Więc wczoraj, kiedy się modliłem, pokazał mi coś Bóg i chcę się z wami z tym podzielić. Chciałbym zaznaczyć, że nie jestem ani prorokiem, ani jasnowidzem, nie jestem kimś, kto ma jakieś szczególne widzenia. Po prostu w czasie modlitwy zobaczyłem coś, czym się z wami podzielę. Ale zanim przejdziemy już do konkretu, chciałbym wam przekazać kilka faktów. Jeden będzie z życia, a drugi będzie z Słowa Bożego. I obydwa są wiarygodne, prawdziwe, przeplatają się i to nas doprowadzi dalej do tego, co mi Bóg pokazał. Kilka miesięcy temu, kiedy jeszcze była taka szczególna panika związana z epidemią koronawirusa, to kiedy już wszystko zaczęło lżeć, kiedy już zaczęło wracać życie jakby do normy, przeczytałem gdzieś w internecie informację, nie pamiętam u kogo, nie pamiętam gdzie, nie pamiętam jak, ale coś takiego, że będą wybory, poluzują, a później znowu rząd zarzuci nam restrykcje. No i przyznam wam szczerze, że widzę, że to się dzieje. Od kilku dni widzę, że nagle wszędzie jesteśmy bombardowani w radiu, w telewizji, że nagle skoczył słupek zachorowań, zgonów odnośnie tego wirusa, że jest coraz więcej. Kiedy 2 dni temu wszedłem do sklepu, jeszcze dobrze nie wszedłem, wiecie, na pawilon, a już się ochroniarz na mnie rzucił, zakładać maseczki, robią zdjęcia do sanepidu, sprawdzają ludzi i widzę w trzech ważnych sferach życia początek nagonki Początek szczucia i początek epidemii strachu. W internecie coraz więcej jest informacji zastraszających, w wiadomościach jest coraz więcej informacji, ten słupek zachorowań znowu wskoczył. No i my jako społeczeństwo widzę, że znowu zaczynamy się nakręcać. Widzę nerwowe spojrzenia, widzę biegania ochroniarzy za nami, widzę i czuję strach, który znowu zaczyna nam towarzyszyć. I przypomniałem sobie właśnie to, co czytałem, że generalnie miało być tak, że wybory, a po wyborach znowu wrócimy do tego, co było. To co, przez czas wyborów nagle wirus znikł? Nie było go? Nie było zachorowań? Na basen możesz normalnie wchodzić, bez maseczki, bez niczego, a w innych miejscach, gdzie też są ludzie, to bez maski nie wejdziesz, bo nagle tam ludzie chorują? Nieważne. Nie konkretnie chcę się na tym skupić i niekoniecznie chcę się na tym, nie jest to tematem tego nagrania. Chciałem tylko powiedzieć, że widzę, że gdzieś coś, co przeczytałem, zaczyna się sprawdzać. Widzę znowu tą schizę, widzę terror, widzę strach w oczach ludzi i widzę taką nagonkę na to, żebyśmy znowu byli zamknięci. Chciałem, żeby było inaczej, ale widzę, że niestety chyba za chwilę znowu wrócimy do stanu, który był sprzed wyborów. Ale to też nie o tym. I myślałem sobie, że będzie ciężko, będzie trudno, no ale cóż mamy zrobić, przeciętni, zwykli ludzie. I też myślałem sobie o tym i wczoraj Bóg w modlitwie dał mi pewien werset, pewien fragment, który wpierw wam poczytam i pójdziemy dalej. Jest to z drugiego listu do Tesaloniczan, drugi rozdział. O powtórnym przyjściu Pana Jezusa Chrystusa. I pisze tak. Co się zaś tyczy przyjścia Pana naszego, Jezusa Chrystusa i spotkania naszego z Nim, prosimy was, bracia, abyście nie tak szybko dali się zbałamucić i nastraszyć, czy to przez jakieś wyrocznie, czy przez mowę, czy przez list rzekomo przez nas pisany, jakoby już nastał dzień Pański. Niechaj was nikt w żaden sposób nie zwodzi, bo nie nastanie pierwej, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia. Przeciwnik, który się wynosi ponad wszystko, co się zwie Bogiem lub jest przedmiotem boskiej czci, a nawet zasiądzie w świątyni Bożej, podając się za Boga. Czy nie pamiętacie, że jeszcze będąc u was o tym wam mówiłem? A wiecie, co go teraz powstrzymuje? Taki się objawi dopiero we właściwym czasie. Albowiem tajemna moc nieprawości już działa, tajemna dopóty, dopóki ten, który teraz powstrzymuje, nie zejdzie z pola. A wtedy objawi się ów niegodziwiec, którego Pan Jezus zabije tchnieniem ust swoich i zniweczy blaskiem przyjścia swego.
A ów niegodziwiec przyjdzie za sprawą szatana z wszelką mocą wśród znaków i rzekomych cudów. I wśród wszelkich podstępnych oszustw wobec tych, którzy mają zginąć, ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, która mogła ich zbawić. I tak zsyła Bóg na nich ostry obłęd, tak iż wierzą kłamstwu, aby zostali osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, lecz znaleźli upodobanie nieprawości. Jest to drugi list do Tesaloniczan, drugi rozdział od pierwszego wersetu do 12. Moi drodzy, w tym fragmencie Paweł pisze do braci w Tesaloniczan, a tym także i do nas, że zanim przyjdzie Jezus Chrystus, zanim przyjdzie w swojej chwale, powróci, zacznie się wielkie odstępstwo, zaczną dziać się złe rzeczy, będzie tak zwany czas końców ostatecznych. I w końcu objawi się ów niegodziwiec, który zasiądzie na tronie w świątyni i który będzie brał na siebie cześć i boskość, że to On jest tym wspaniały, że On jest tym świetnym Bogiem. Wszystko po to, żebyśmy my, chrześcijanie i w ogóle wszyscy ludzie, odwrócili swój wzrok od Boga i zwrócili na Niego, żeby o ile można zwieść ilu można wybranych. I ów niegodziwiec będzie się panoszył, będzie robił wielkie rzeczy, cudowne znaki i cuda, o czym mówi Księga Objawienia, aby o ile można zwieść wybranych. I myśląc o tym, że znowu terror, nagonka, epidemia i w ogóle te wszystkie sprawy związane z naszą codziennością teraz wracają, że jest coraz większy strach, że jest coraz większe zaniepokojenie wśród ludzi, łączę te dwa fragmenty o tym, że ma przyjść ów niegodziwiec. Piszę tu też, że przeciwnik Boży będzie się podawał za Boga i że będzie robił wspaniałe rzeczy. W 13 rozdziale Księgi Objawienia jest napisane, że szatan będzie robił wielkie cuda, wielkie znaki, będą wspaniałe rzeczy dziać się, będą cuda, fałszywe cuda, ale cuda. Po to, żeby zwieść wybranych, po to, żeby zwieść ludzi, żeby ludzie odrzucili Boga, oddali cześć diabłu, oddali cześć szatanowi. I moi drodzy, myślę sobie, że jak jest lepiej ludziom zawrócić w głowach, jak najlepiej. Oczywiście trzeba wymyślić chorobę, mając już w zanadrzu szczepionkę. I teraz niegodziwiec zacznie was straszyć, nie? Zacznie was terroryzować tymi chorobami, tymi szczepionkami, tym całym terrorem, po to, żebyście przestali patrzeć na Boga, a zaczęli zwracać uwagę, kto w końcu wymyśli szczepionkę i kiedy ten człowiek, ja nie wiem kto, bez insynuacji, bez sugestii, bez wskazywania na człowieka, bo to jest nieistotne, bo ten człowiek będzie sługą diabła. Będzie sługą diabła i będzie wykonywał jego wolę. I duch to będzie diabelski. I ten człowiek w końcu przyjdzie i powie, mam szczepionkę.
I teraz wszyscy będziemy musieli się zaszczepić. I idąc z tym, co wczoraj widziałem, wiecie, jaka będzie przyszłość chrześcijan? Pierw będziemy steroryzowani w maskach, pierw będziemy zaszczuci, pierw będziemy rozbijani. Zobaczcie, kościoły się zamykają. Kościoły były zamknięte, chrześcijanie się nie spotykali. Nie wszyscy. Ci, którzy wiernie służą Bogu, dalej się spotykali, dalej wychodzili z Ewangelią, dalej służyli Bogu i dalej służą. Więc nie mówię o wszystkich. Ale większość kościołów została zamknięta. Tak jakby rząd, który jest rządem bezprawnym, miał prawo nam mówić w kwestiach wiary, co jest najważniejsze. I wielu z pastorów, księży, czy bądźkolwiek kogoś pozamykało kościoły, swoje zbory, społeczności, mówiąc, że trzeba być podległym władzy. Ale ta władza pochodzi od diabła, moi drodzy. Ta władza niszczy chrześcijan. Zobaczcie, zawsze uderza to w chrześcijan. Jakiekolwiek prześladowania, jakiekolwiek nieprawości, jakieś zło, zawsze uderzało to w chrześcijan. I historia o tym mówi, i Biblia o tym mówi, i czasy dzisiejsze też to pokazują. Więc co? I znowu może wrócimy do czasów pozamykanych kościołów. Znowu nas rozproszą, znowu nas rozdzielą. A stara maksyma, bodajże rzymska, o której się uczyłem w szkole na lekcji historii, mówi: dziel i rządź. Nie ma tak podzielić. I tak już nasze kościoły są podzielone, a jeszcze bardziej rozbijemy je na mniejszość, kiedy pozamykamy wszystkie kościoły i ludzie będą się spotykać albo nie spotykać w grupkach. Ja widzę taki scenariusz. Znowu wrócimy do czasów, gdzie będziemy nosili maski, gdzie będzie wszystko pozamykane, gdzie będzie ogólna schiza, a po pewnym czasie przyjdzie wyzwoliciel, oczywiście diabelski, ze szczepionką na nieistniejącą chorobę, ze szczepionką na nieistniejącą pandemię, epidemię i będą nas szczepić na siłę. I my jako chrześcijanie temu się oczywiście nie poddamy. I będziemy szykanowani, będziemy rzuceni na margines, będą nas zastraszać, będą nas terroryzować i będą nas wytykać palcami. I to wszystko będzie robił duch diabła. Pierw nas podzielił, bo już nas podzielił przez różne denominacje. Jezus Chrystus nie zakładał denominacji. Jezus Chrystus przyszedł nas zbawić z naszych grzechów. Jest jeden Kościół, Kościół Jezusa Chrystusa. I tylko ci, którzy się narodzili na nowo, są Jego członkami. Nieważne, czy jesteś metodystą, baptystą, zielonoświątkowcem, czy kimkolwiek. Z HWE, KHWE, nie wiem. Najważniejsze jest to, czy narodziłeś się na nowo i czy jesteś dzieckiem Bożym. I tylko tacy są Kościołem Jezusa Chrystusa. Ale diabeł przed różnymi rozłamami, denominacjami, już podzieleni, już podzieleni, zielonoświątkowcy, baptyści, nie baptyści, anabaptyści. Jest tak wiele nacji i odłamów religijnych, Że ja się nie dziwię, że ludzie ze świata, kiedy zaczynają słuchać o naszych kościołach, mają kręćka w głowie i nie wiedzą, o co chodzi. Ja sam nie wiem, o co chodzi. Ja dzielę ludzi i myślę, że Bóg tak chciał. Na nowonarodzonych i na nienarodzonych, czyli grzeszników. I tylko ci, którzy się na nowo narodzili, są dziećmi Bożymi i tylko ci są Kościołem. A do Kościoła się nie chodzi, Kościołem jesteśmy. I to mówi Słowo Boże. Więc już jesteśmy porozbijani, już jesteśmy porozdzielani, już wdarła się herezja do naszych kościołów. Już są fałszywe i błędne nauki, które nas rozbijają, dzielą. Ale o tym mówi Słowo Boże. Nie dzieje się nic, o czym Chrystus wcześniej i apostołowie nie mówili. Zobaczcie, każdy list praktycznie mówi o herezjach i błędnych naukach. Nie dzieje się nic, czego w Słowie Bożym nie było już wcześniej powiedziane. Idźmy dalej. Widzę, że jeszcze poprzez to, co się dzisiaj dzieje, jeszcze bardziej diabeł przez swoją nieprawość, ciemną stronę nas będzie dzielił. Ponieważ przyjdzie czas, że i tego już doświadczyliśmy jakiś czas temu, że jedni chcieli mieć otwarte kościoły i spotykać i wychodzić do ludzi i im służyć, a inni mówi, nie, zamykamy, bo trzeba być posłusznym władzy. I znowu przyszło podzielenie i następne podzielenie przyjdzie, kiedy przyjdą te nieszczęsne szczepionki, które mają nas cudownie uleczyć z nieistniejącej choroby. Co będzie w tych szczepionkach? Ja nie wiem. Ale wiem, że to ma służyć jednemu, żebyśmy my zaakceptowali to, co się dzieje i żeby nowy porządek świata zaczął w końcu działać i żebyśmy się stali niewolnikami i odwrócili nasze oczy od Boga. I my, chrześcijanie, oczywiście się temu nie poddamy. W jakiś sposób będziemy eksterminowani. Nie wiem jak. Czas pokaże. Będziemy pewnie zrzuceni pierw na margines. Będą nas wytykać palcami. Będą mówić, to są świry, to są jacyś fanatycy, to jakaś sekta. Ale to jeszcze nic, ponieważ w Biblii jest napisane, że gorsze rzeczy będą się dziać. Że będą mordować nas w imię Boga, mniemając, że służbę dla Boga robimy. Tak mówi Słowo Boże. Ludzie będą nas, chrześcijan, sługów Bożych, mordować, myśląc, że pełnią służbę Bożą. Prawie, prawie każdy rozdział Księgi Objawienia kończy się tym, że będzie krew świętych ściekała. Więc w efekcie, jakby podsumowując to, co wczoraj widziałem, to było coś takiego, że czas końca już nie jest gdzieś odległy, mistyczny, daleki. Już na naszych oczach wypełniają się proroctwa o końcu świata, o ponownym przyjściu Pana Jezusa Chrystusa i to zaczyna nabierać realnego kształtu.
Więc ja to widzę, że to będzie tak. Za chwilę znowu będziemy zaszczuci i za chwilę znowu będziemy w maskach. Przyjdą szczepionki, a my nie poddamy się temu. Zacznie się już w międzyczasie chaos, gdzie my będziemy chcieli służyć ludziom, będziemy chcieli spotykać się jako społeczność, a nam nie będą pozwalać przez prawo, które ustanowi, że nie możemy spotykać się, czy to po domach publicznie, czy w kościołach. I chrześcijanie się temu nie poddają. Prawdziwie wierzący będą chcieli się spotykać. I my, nasz tutaj zbór, nasza społeczność spotykała się w czasie najgorszej epidemii. Spotykała się, modliliśmy się, spotykaliśmy jak tylko to się dało, jak tylko była możliwość i służyliśmy ludziom. Nawet przez OLX-a, przez internet wysyłaliśmy ludziom Biblię. Robiliśmy tak, jak mogliśmy służyć ludziom, spotykając ich, rozdając Biblię, rozmawiając w czasie epidemii. Chcieliśmy dalej służyć Bogu, nie poddawaliśmy się. I wiem, że są wśród nas tacy bracia i siostry, których nie zniechęci to do służenia Chrystusowi. A powiem więcej, doświadczyłem tego ja i moi bracia tu w Radomiu, że ludzie wreszcie przestali się śmiać, przestali słuchać głupot, przestali pytać, z jakiego to jesteście kościoła, z jakiej sekty, a jaki to przykład Biblii. Ale wyciągali ręce po Biblię i chcieli więcej słuchać o Bogu. Więc to jest dobry czas na głoszenie Jezusa Chrystusa, głoszenie Ewangelii. Ale już niedługo przyjdzie czas dla nas, braci i sióstr, potwornego ucisku. I to, co Bóg mi pokazał, to mogę w dwóch zdaniach opowiedzieć o tym. Po pierwsze, uporządkuj swoje wszystkie sprawy. Uporządkuj wszystko. Wszystkie nieprawości, grzechy, wszystkie zaleciałości, wszystko to, co odkładałeś na potem. Uporządkuj. Uporządkuj swoje życie i bądź gotowy na to, co się ma wydarzyć. A druga sprawa, to że powrót Króla będzie wkrótce. Już nie jest unikniony, nie jest odwleczony w czasie i to już nadejdzie niebawem. Spełni się już niedługo na naszych oczach, że będzie coraz większa ciemność i syn nieprawości będzie się panoszył. Będzie się panoszył, a nasz chrześcijan będą spychać na margines, eksterminować, zabijać. Ale to nic. Wyprostujcie się. Załatwcie wszystkie swoje sprawy. Bądźcie gotowi na powrót Króla. Wyprostujcie swoje opadłe ramiona, kolana i powiecie: Alleluja, Chrystus powraca. I druga sprawa, którą wczoraj zauważyłem, którą Bóg mi pokazał. Głoście wszędzie Ewangelię. Głoście Ewangelię, ponieważ czas przyjścia jest bliski i Chrystus, kiedy powróci, nie powróci jako baranek, ale jak sędzia tego świata. Więc głośmy wszystkim obficie Słowo Boże. Rozdawajmy Biblię, mówmy Ewangelię, rozdawajmy traktaty, na których jest zapisana Ewangelia. Dzielmy się w internecie, na Facebooku, wszędzie, gdziekolwiek się da, Ewangelią.
Nie mówcie lukru, nie mówcie cukru, nie mówcie miłych, gładkich słów. Mówcie, jak Słowo Boże mówi, że zbawienie jest tylko w Jezusie Chrystusie, w Jego krzyżu. W Jego krzyżu, bo to jest Ewangelia i że Jezus nie umarł, umarł na tym krzyżu za grzechy i człowiek może być zbawiony, ale trzeciego dnia zmartwychwstał i On za chwilę powróci. I On już wraca, On już wstaje ze swojego tronu. On już wstaje. A ta ciemność, która za chwilę nadejdzie, to jest początkiem końca. To jest początkiem końca. I nawet mimo, że diabeł na 5 minut będzie się panoszył i wydawałoby się, że wygrywa, to i tak on jest przegrany. A wszystko, co się będzie teraz dziać, jest pod Bożą kontrolą, jest pod Bożą władzą, jest to z woli Bożej. Jeżeli jesteś kimś, kto mówi, że powrót króla to tysiącwieczne królestwo, panowanie, rządzenie, to jeszcze raz odsyłam cię do Biblii, że zanim to się wszystko wydarzy, pierw Antychryst się objawi, pierw przyjdzie wielkie prześladowanie na chrześcijan, pierw wielu chrześcijan umrze i zginie, ale to ma nas nie zrażać, bo taka jest wola Boża. Bo taka jest wola Boża. Nie zniechęcaj się. Uporządkuj swoje sprawy, uporządkuj swoje życie. Uporządkuj. Odwróć się od wszystkiego, co cię odciąga od Jezusa Chrystusa. Odwróć się od grzechu. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. To jest nakaz Boży. To jest nakaz Boży, który jest dla nas teraz bardziej ważny niż kiedykolwiek indziej. Bądź gotowy na przyjście Króla. Bądź gotowy na powrót Chrystusa i głoś innym Ewangelię. Ewangelię, która może zbawić ludzi. I w Księdze Objawienia jest napisane, że mimo, że będą się dziać straszne rzeczy, a Ewangelia będzie jeszcze dostępna, to wielu ją odrzuci. Ale ty się na tym nie skupiaj. Ty się skup na tym, że Król powróci i abyś był gotowy na Jego przyjście. Bądź gotowy na przyjście Jezusa Chrystusa. Amen.